Cześć, tu Michał z kanału Chochlik na Gospodarstwie. Witam na kanale po przerwie świątecznej. W nowym roku Wam wszystkim życzę wszystkiego dobrego, a my wracamy do zadań na gospodarstwie. Przez święta to tak ciężko było mi coś zrobić, ponieważ trochę chorowałem. Zwłaszcza teraz cały czas też jeszcze gdzieś tam mi to gardło dokucza, no bo czemu nie pić w Sylwestra o północy na dworzu zimnych napoi. No i później to gardło jednak odczuwa z tego skutki. No ale już jest i tak dobrze, także musimy ruszyć do przodu. No a między świętami a Sylwestrem, no i tak ja tutaj nie przyjeżdżałem, zajeżdżał mój ojciec, który też się niestety rozchorował, dlatego rządził tutaj sam Wiesiek. No całe szczęście on jest na tyle ogarnięty, że zawsze to jedzenie było, tutaj wszystko w porządku, także no wielkie podziękowania dla niego, że on to wszystko ogarnął. Natomiast co, udało się zrobić talerzówkę. Proszę bardzo, talerzówka jest gotowa. Mam ją tutaj podczepioną już z nowym elementem. Jak widzieliście, ten element był tutaj nie pasował. Problem tego elementu udało się jeszcze załatwić przed świętami. Odezwałem się do firmy Bomet, zgłaszając taki problem. No i okazało się, summa summarum, że gdzieś na dziale produkcji ktoś po prostu popełnił błąd i ten otwór był wywiercony w złym miejscu, więc przyjechał kurier, ja odesłałem stary element, został dosłany nowy, także no to zaczepić okazało się, że to tam mniej nawet jak godzinka i no i talerzówka jest cała. Myślałem nad testami, bo mamy przecież kawałki poorane, że może kawałek przejechać, zobaczyć jak to wygląda, ale niestety jest tak mokro u nas w przeciągu teraz 4-5 dni cały czas po prostu pada. Teraz akurat mamy moment, w którym nie pada. No mam nadzieję, że pozwoli ta pogoda jeszcze dzisiaj coś popracować. Natomiast w tych te chyba 5 dni spadło 35 litrów. No i jeszcze się roztopił cały śnieg, a tu u nas to tak 10 cm tutaj było. Więc jest niestety wszędzie bardzo mokro, no i nie ma sensu wjeżdżać, no bo praca w takim błocie, to żadnych tutaj efektów nie będzie. No ale przyjdzie wiosna i tak trzeba będzie talerzować, więc myślę, że wtedy zobaczycie, jak ta talerzówka chodzi. Myślę, że zaraz odpalę Renault i co? I będę chciał odstawić tą talerzówkę, no i trzeba będzie zająć się kołem. No jak widzicie, mamy tutaj wyciek oleju i najprawdopodobniej gdzieś tam po prostu jakiś simmering puścił, więc trzeba będzie, no cóż, całe to tutaj odkręcić i no dobrać się tam do środka, sprawdzić, jaki to jest problem i coś z tym zrobić. Także zapraszam na dzisiejszy odcinek.
O. Co, wszystkie mamy?
Tak, teraz gdzieś te wiadereczki.
Razem są, co nie?
Tak, tak, bo czasami mają śruby, że one są luźne, wiesz, razem są z tym, ale... A jak będzie ten, to dwie deseczki uciąć.
No, można i deseczki uciąć.
No, dwie deseczki uniesiemy i akurat ten, i się opuści lekko już. No, widzisz, nawet jak pęk deseczki wypuściły, czy coś, to... O. I wtedy nawet niech stoi na lewarku, ale gdyby się coś zadziało, to nam spadnie na...
Wtedy popuści się, jak się zdejmie koło.
Tak, i leciutko popuścić i żeby tylko... O tak. Leciutko odpuść lewarek i tak, żeby stało na tym i na tym. I gitara. No, widzisz, teraz będzie mamy stabilny, kurwa, że...
Dobra.
Tak, tak, tak. Aha, na tym ładnie idzie.
Idzie po tym, no.
Uważaj, bo to ciężkie, żeby nas nie przeważyło. O, odjedziemy tu.
O. Jeszcze czekaj.
Tak, tak. Tam jedźmy może koło tego. Koło ściany oprzemy.
No, trzeba będzie teraz jedno od drugiego odbić.
Na pewno tak. Tutaj tu nie można bić mocno. O, widzisz?
A, weszło.
Pomału, pomału. O, tak obróć i olej nie będzie leciał. Dasz radę, czy ci pomóc?
No, dam radę, dam radę.
Poczekaj. Dasz radę?
Tak.
Weź sobie, o, widzisz? Mało teraz. Kurwa, szmatę, poczekaj. Szmatę.
Kurde, ile tu jest roboty.
No jest roboty. Tu, bo tu jest inne rozwiązanie. W tamtych ciągnikach to ci mówię, że leciutko, kurwa, tu jest wszystko tak. Teraz musimy... Zaraz, pomału. Te śruby odkręcić, zwalamy to łożysko. To zejdzie i symering tam trzeba wbić z tamtej strony. Tylko nie mocno, żeby go nie rozegiąć.
No, trzymam. Trzymam.
On jest i tak sprężysty. Wyciągłeś go trochę? Wyciągłeś.
No.
Trzymaj go, Michał, trzymaj. Już tu mamy prawie... Tak. O. Już. Teraz go z jednej, z drugiej go wyciągaj pomału. Czekaj, no. Dobra. Puść.
Ty, tutaj gwint jest w tych dziurach?
Nigdzie nie ma.
Tu, w tych dwóch. Zobacz, tu chyba jest gwint, nie? Jak będzie gwint, to już będzie wiadomo, że to się ściąga tak.
No jest gwint.
Jest?
Jest.
No to właśnie, to się tak ściąga, bo tu się wkręca śruby i one wypychają to. Wiesz?
A, to już wiem, po co, jakie dwie śruby miałeś uszkodzone.
Czemu?
No te dwie ktoś wsadził tu i kręcił.
Może kręcił.
No bo one idealnie na tym, na czubku były.
Bo jeżeli tu jest gwint, to się tak ściąga. No ale tym bardziej nam powinno pójść ściągaczem, nie? No tak, to jest do tego.
I te dwie śruby.
Ty. Jak to siedzi? Weź tam zwracaj, no zobacz. Weź tak wsadź może palca, wiesz, i to nie wiem, czy ty będziesz czuł coś, czy... To za ciężko idzie moim zdaniem. Bo zobacz, łożysko stożkowe jest w tamtą stronę wkładane, nie? Tak jak w kole, nie? To jak tu by nie trzymało moim zdaniem, słyszysz?
No.
Tu, no to te łożysko, one jak wyciągniesz, to te łożysko wyleci normalnie, wiesz, o co chodzi? Bo ono jest stożkiem, musi być stożkiem. Te jest odwrócone w tą, a te jest w tamtą. To siedzi ciasno na wałku. I trzeba to kurwa w ten sposób ściągać. Tylko ja się boję, żeby kurwa tu coś nie strzeliło, wiesz? Nie? Raczej nie powinno, to też nie jest takie słabe, ale no na tym łożysko też siedzi bardzo dobrze. No a tu łożysko to już innej możliwości nie ma, tylko pukanie w piastę. O, trzymaj piastę.
O.
Innej możliwości nie ma, trzymaj mocno.
Idzie, idzie, idzie.
Żeby nam, to Michał, to żeby nam w błoto nie spadło, wiesz?
No.
Tu weź może ręką. To. Łożysko, nie? Odciągaj je tam trochę. Poczekaj, bo to wyskoczyło tylko. Ono, wiesz, trzyma dobrze.
Powoli wychodzi.
Weź tu jedną ręką, jak dasz radę, na prosto. O. O. Dobra. Łożysko tam. Weź teraz, ja przytrzymam, ściągnij piastę. O. Dobra. Jak? Ale ty inaczej nie rozbierzesz.
No dobra.
Bo mi się wydaje, że nie wyciągniemy tego. Ale
No i co?
Bo tu jest simering, nie? Tu.
No, coś tam musi... Trzeba było nam z tej strony się dobrać?
Tak. Tak się okaże. Mówiłem, że ciekawe, czy nie będziemy musieli tego rozbierać.
Dobra, końcówkę dogrywam dnia następnego, bo niestety kamera się rozładowała, ale to w sumie był i tak koniec, co myśmy tutaj zrobili. Spójrzcie, nie wiem do końca, czy dobrze zrobiliśmy, że tutaj wszystko zdjęliśmy, ale teraz kolejnym zadaniem jest, musimy zdjąć tutaj cały ten błotnik. Niestety i takiego imbusa nie miałem i dopiero teraz kupiłem. I tutaj i tą śrubę trzeba, i tutaj tą śrubę, żeby to wszystko wyszło. Zastanawiamy się, czy nie łatwiej było po prostu całego tutaj tego nie rozbierać, tylko dojść do momentu, w którym już ten wałek był luźny i wtedy czy tutaj nie trzeba było odkręcić i wyciągnąć całość. Bo inaczej do tego simmeringu tam po prostu nie dojdziemy. No cóż, tak to jest, jak człowiek po prostu nigdy tego nie robił i robi to pierwszy raz. Ale widać, że już ktoś kiedyś po prostu tam zaglądał i to było widać rozkręcane. Zastanawiam się od razu, czy to też był problem właśnie z tym simmeringiem, czy tam było coś może źle założone, że to puściło. No cóż, dopiero jutro, bo dzisiaj jest Trzech Króli, także dzisiaj nie robimy, dopiero jutro otwieramy to już i będziemy patrzeć dokładnie, jak to tam wygląda i będziemy starać się później wtedy to wszystko na nowo złożyć. Także dzięki za dzisiejszy odcinek i jeszcze takie krótkie podziękowania dla chłopaków, którzy tutaj mieszkają, bo jak się okazało, była próba najprawdopodobniej włamania się tutaj do tego magazynu. Chłopaki mi powiedzieli, że po prostu ktoś tu przyjechał, czujkę, którą mam tutaj, przekręcił drugą stronę, także jak on się tu kręcił, to żeby się światło nie zapaliło. Miał kamerę, miał nie kamerę, tylko miał lampkę na czole i świecił gdzieś tutaj po magazynie, a tłumaczył się, że szuka psa po magazynie. No to też takie od razu widać, że coś jest nie tak. Ale jak jeden do drugiego krzyknęli, dawaj siekierę, to od razu biegiem do swojego samochodu i rura przez całą wioskę na wyłączonych światłach. Także no najprawdopodobniej po prostu powstrzymali kogoś, że ukradł mi się tutaj do tego magazynu. Także dzięki dla nich, no i pozdrawiam was wszystkich i do zobaczenia w kolejnych odcinkach. Cześć!